I zagramy kosy!
Kurwa, on sra. Hey guys, green is shitting. Okay, he's back.
Purple is going B.
Purple, knife round is uh, on long or mid? Oh, okay, lurk from lower. I get it. Playtime, duch. No nie możemy się wypierdać, jak mamy lurka na nożówce.
No ale dobra, no kto idzie lurka na nożówce, no. Siemanko, muszę ci się pochwalić, bo dostałem ci A K za tysiąc pięćset z dropu cotygodniowego. Nie wierzę ci. Musisz mi go przysłać teraz, żebym go ocenił. I się więcej nie zobaczymy.
No to... Dobra.
Nie, mamy gościa, co na kosach idzie na B, no. Rozumiesz?
Uh, guys, me and Bonk will go long, and you wait, wait in front of tunnels, okay? Don't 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 go inside tunnels yet. Let us take long.
Come.
We'll fake a push from long, and then you'll
Gdzie mam iść? Długą zająć?
We push yes.
go B.
Ten gościu natupał w trupie. To jest jakiś zjeb.
Dam ci flasha, Mati, teraz.
No.
Flashuję teraz. Boom.
Short. Długa rep. Leży. I da gala mają.
Poczekaj, Mati, poczekaj.
Yeah, short.
B guys are rotating. Wait, don't push, don't push. We shift.
Yeah, I'm, I'm smoking long.
Wait, let, let us fake, let us fake A.
Yeah, let, let us fake. Dam ci
One on side.
Yeah, yeah, yeah.
flasha, Mati, i przychodzisz tam, nie?
Mhm.
Flashing A. But you're, you're B already?
Oh my god.
Oh my god.
Yes.
I'm hiding a car.
Mm-hmm. I'm hiding on the window.
Watch out for tunnels. I'm holding tunnels now, but you might have crossed.
I tunel, tunel wam idzie.
Middle, middle already too.
Dwóch tunel.
Door. Window.
One dink, one dinked, dinked, dinked.
Window. Okay.
We współpracy z C S G O Skins przygotowaliśmy giveaway na epickie skiny. Doładowując z kodem Maestro, masz szansę zgarnąć któryś z tych skinów. Jeżeli ci się nie spodoba, oczywiście, możesz wymienić go dzięki funkcji Exchanger. Strona posiada również codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić epickie skiny. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć dodatkowe przedmioty. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu Maestro i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Leci.
No one B, guys.
Odwróć się.
No one B.
I'm flashing short, watch out.
We have long.
They stuck A, they stuck A.
Flashing short.
Stuck A, be safe.
Door.
No, I stuck no.
Ale czemu my pchamy, jak mamy długą?
Don't understand.
Nie, zaraz się wkurwię. Pomóż mi.
No nie widzę go.
Na jedynce jest. Nice.
I'm going back to B.
Uważaj na naszego respa.
ten H P C T, ten H P.
Jeden C T, drugi.
Nie wiem.
Gala był jeden wcześniej, ale nie wiem, czy już zabity.
Ja do B lecę, Piotrek.
Patrzę ci crossa do B. Z gali leży, idę do trupa.
Last dziesięć A P ma.
Mhm. On nie crossował ci wcześniej, teraz może przejść.
Nie.
Ja już jestem z tobą.
Nie, nie przeszedł jeszcze. Może od trupa najdę iść.
Smokuję bramę.
Nice.
To jest zawsze przykre, jak dajemy info, że nie ma longa i jest kurwa...
No, goście wpierdala na galę, nie? Za kaczem.
Daj kałacha, Saju.
Drop.
Dobrze, że byłem i zebrałem. No i teraz tylko chcę dropa jeszcze.
Drop, Mogero.
Fake bomb, kurwa, a nie.
Mogero, Mogero!
Don't scream, eh, purple!
You don't deserve this job, to be honest.
You, you smoke mid, right?
Ej, czemu ja nie mam kałacha?
Can they be lower?
Zajebał ci? To zajebał ci, fioletowy, ty.
No, tamten prosił o broń, no. Rzuciłem.
A ty rzucałeś, Izak?
Yes, two lower again.
Rzucałem. Weźcie długo, weźcie długo teraz.
To gdzie jest Saja kałach? Dobra, ja troluję ten mecz.
To fiolet wziął.
Nie, fiolet wziął od Izaka.
Long one. Mnie wkurwia ten fioletowy, nie?
Lower.
Mnie wkurwia ten fioletowy, nie?
Kurwa, w pizdę z taką grą, no kurwa nie potrafię.
Gdzie?
Długa jeszcze jeden.
I'm taking the bomb.
Last lower.
Yeah, yeah. Just don't die, don't fight him now, okay? Just go back.
On macie w piździe, on macie w piździe, wiesz?
Nie, ten gość to jest kurwa ułom jakiś kompletny.
Shifsza, kurwa, matra. Nice. Kurwa, no.
Dobra, gramy w czwórkę ogólnie, olać, olać tego typa, no.
Pos, pos, postarajmy się ogólnie, że jak rzucamy dwie bronie, żebym...
No, specjalnie rzuciłem na ziemię i mówiłem właśnie, właśnie, że ci rzucam.
Złodzieje jebane. Tak, ale ja, ja byłem przekonany, że ja mam. Ja nie, nie, nie wiem, czy ja go nie miałem na plecach. Ja nie wiem, co, czy coś się nie odjebało, że ja go podniosłem.
I tak flashnij mi longa, ja wjadę tam. Nie zajmują.
No.
Short, they pushing short. One, one long now.
Lower. One lower.
Lower. Lower. Short.
Nice, jeden był tylko.
Short picking.
Chodźmy celem do długą, oni odpuszczają.
No tak. Nie wiem czemu.
Nice, purple. Zwolnij, Izak. Twój zachodzi od gali. One side. Nawet wycofa, Izak. Side, side.
On się czołga teraz, chyba tego.
No co on robi, no kurwa!
Chciałem dobrze, chciałem dobrze, Izak.
No wiem, no, ja czekam na niego, no ale widzisz, on przez smoka mi dał głowę, no. A już miałem typa na plecach. Nie wiem, z takimi debilami gra się tak ciężko.
No jeden na team to jest wystarczające, co? Czy to mnie wkurwia, jak ktoś rolę moją, kurwa, debila drużynowego zabiera. Zaraz go z Shiftsza znowu zwyzywam. Nie wiem, no... Macie respa B, ja mam takiego nawet długą, mogę spróbować go za ten.
Nie wiem, no mogę dać ci flesza, jednego na pik. Nie mam, nie? Na drugiego flesza.
Nice, zrobiłeś.
Let, let's, let's prepare to go B, okay?
Jeszcze jeden.
Chodź, puszuj, puszuj, Sajo.
Nie top, nie top, nie top. Poczekaj, podejdź po prostu.
Side.
Two more long.
Push, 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 push. Purple, push.
Chodź, dawaj.
Window, window. Window, downside. B.
Look długa. Last two was long.
Nice.
Smokuję.
One might be C T already, one is long.
Mm-hmm. City, city, city.
Might be.
City right side, holding you, bro.
I'll molo window in a second.
<laughs> Beka, sorry.
They are all holding the same position. Middle. I have to cut.
Flash.
G O G.
Window.
Okno wyszedł.
Window last night.
Nice.
Nice O G.
Just uh, buy a Mac ten Monster Kill and rush mid, okay?
Rzuć mi, rzuć mi Izak, rzuć mi Izak.
Monster Kill will push mid.
Oh, bro.
Uh, I distinguish Molly yellow.
No, on kurwa ma puszczać midem.
Maybe we wait for purple and then push? Or you want first push?
No, let's push, let's push. I'm gonna flash you as well.
Okay.
Careful lower.
It's scout. A V P mid, A V P mid.
Right now.
A V P window.
Window.
I'm planting now.
One, one A.
Trzymasz okno?
Tak, nic nie widzę.
Brama. Widzę jeszcze jeden.
Jeszcze... Kurwa!
How you die on it?
Nie.
Szkoda.
Nie, no ten Monster Kill, ja, nie no, niech, no niech zabiorą takim ludziom dostęp do C S a w ogóle, no.
Nie denerwuj się, Piotrek, potrzebujemy cię.
Nie, jeszcze daję dziewięćdziesiąt dwa typowi i nie ginie.
Nie no, Mateusz smoka nie trafił, no.
No ta, no, ten smok też by się przydał, no.
Ten smok w bramę by wszystko zmienił. Potem już fleszyki mógł rzucać, opóźniać ich.
No. Take short, I'm gonna flash you, okay? I'm flashing short now. Boom.
Xbox one.
Dwa najdę dostałem.
Nice. Only one B.
One uh, C T.
Good job, yellow.
Nice.
I'm going back to B.
Good job, ją.
Oh, he's on the box.
Yeah, I'm going B.
Nice.
Unknown.
Wiadomo.
Probably short or C T. Od gali ci idzie. Nie, C T. Brama, brama idzie. Dobrze, Izak.
Nice.
Nice.
Bro, why you scream mid round?
Ja pierdolę.
Good job, yellow.
Kurwa, ogólnie mecz podwyższonego ryzyka to jest, nie?
I don't know, this guy, this guy is mental, this guy is mental. Only, only thing he can
See from the first.
Nice round, purple, let's go, purple.
say is, good job, why you die,
Take long now.
We fuck them.
why you do this, kurwa.
To weź, przygotuj się, to dam ci karabin. Bąk.
Fucking idiot.
Dam ci karabin, wywal tego Galila, rzucam ci, weź, podnieś to.
Yes. Tell him twoja matka pierdolę, kurwa.
No, kurwa.
Yes, tell him that.
Take long.
Dobrze, dobrze, Dolce Gabbana.
Dajcie? Jest czterdzieści dziewięć, nie flashuję, no.
No przecież poleciał flash, no.
Za późno pierwszy.
Sure. They're coming back too long. Maybe you go middle and B?
Flashuję prawo, bo...
Za smokiem.
Lower. Okay, what you hold? What you hold? What you hold, guys?
Oh. Hey, he's uh, Gandalf, Gandalf, Gandalf.
Zamknij pizdę, kurwa, bo już nie mogę cię słuchać, debilu!
Make me hand, make me hand.
Mogero, puta madre.
I'm flashing.
Oh.
Shut up, fucking bot.
Boom.
We go, purple heart, let's go!
Okay, I plant.
On coś patrzy, czy nie?
Gala.
Tak.
Gala.
Short. He went back.
Schował, chyba chowa ty.
Ja pierdolę, ten gość jest... Nie, nie, nie wiem, nie da się grać z takimi ludźmi przecież, no kurwa. Gość idzie sam na mida, ja idę za nim, żeby mu spalić dolną trupę, zanim on wyleci. Typ mu zestrajfował i go zabił i do mnie ma pretensje, no przecież ja nie wiem.
No,
Oh, this guy.
Ale jest kontenciwo, kurwa, o takiego C S a walczyłem całe życie.
rozjebani, no. Rzuć mi, Izak.
Ej, patrz, patrz jaka premka podwyższonego ryzyka, zobacz, jak mi pot spływa z pachy.
Um, do bonk and monster kill, go lower tunnel, clear lower, lower
To
Co ty mu gadasz,
tunnels. I'm gonna
jest, to jest kurwa
kurwa? Ty mu nie gadaj.
smoke mid and I'm gonna molly short,
premka.
Nie gadaj mu.
okay?
On, on nie wie, on nie wie.
Yeah, danke, no problem. Da, davai.
Ciekawe, jak wyjdzie. No Izak, Izak eksperymentuje, kurwa, na otwartym tym organizmie, nie?
Mollying short.
Patrz, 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 jak biegnie, patrz, jaki to jest, kurwa. Patrz, jaka spelina jak leci.
Up. Let's take short now.
He might blow the smoke.
I can flash you yellow short.
Do it.
Flashing.
Holy shit.
Nice city.
Boom, nice purple. Ej, ale utkał pizdę.
Ah, it's not the op guy. So he killed the A player.
B. B one. Up B.
One long, long, one long on blue. I'm flashing long now. You can cross. He's, he's close.
B window.
No, no, it's long, long.
One was long.
Idziemy A czy B?
Gala, gala, plecy! Nie, skrzynki. Kurwa, mid.
One B with top. One B with top.
Up B. C T dead, that's the short guy, I think.
Long, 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 long.
Be dead.
Yellow, I flash when you pick. Ready, okay, take bomb. I yeah, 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 run, run.
No, no, I'm running for it. You crazy, my friend.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Mati?
Długa las.
Na długiej gdzieś. Nie wiem, ale na długiej, po stronie długiej.
Yeah, I knew it. Fucking stop me, bitch.
He went mid.
Yes.
Fucking bot. Fucking bot.
To nie, nie widzę go.
No szukaj, szukaj. Może dam ci kałacha, co?
Fucking bot, guys.
Ta.
What are you doing?
Przeczytaj mi pierwszemu. Nie, nie, nie.
Do prawej.
Dobra.
Brawo, trupa.
Nie bój się, nie bój się.
Yeah,
What are you doing? Fucking bot!
Ale prawie zabiłem go ogólnie, nie?
What are you doing? It's crazy.
Purple is right, purple is right.
Shut up. Purple is mentally, kurwa, ill.
no, mentally abused.
You are crazy, bro.
Izak, jak to jest, to jest zabieg celowy. Fleszujcie długą. Flash me long. To jest celowy ce- wy... Saju ciśnie, a ja kurwa jestem kolegą dobrym, nie? I, i oni ma...
A mamy takie same niki, on, on nie wie, co się dzieje.
Ta, ta, ta.
<laughs> On zgupiał.
To jest celowy zabieg, żeby, wiesz, on się skupił na rozkminianiu, o co chodzi.
Watch out for lower tunnels.
Short push, short push, short push, short push. A lot, a lot, a lot. I push A, I push A. Long you have.
Mm-hmm.
Przestań, kurwa, powtarzać sto razy to samo, bo chujeje.
One B, one H P.
One push mid, one uh, short. Yeah, he's going mid.
Yeah, short clear. C T one, yeah.
He's going B from mid.
They save?
To save A K or something.
Drop.
Ja mu nie rzucam.
Yeah, you are not worth the drop. You are baited.
No, no, no. Don't drop him, don't drop him. Useless.
<laughs> Useless, I enter every time and you, and you say, ah,
<laughs>
Yes, but you entry only with
fucking bot.
Cześć, Radziu.
P nine and Digger. You never entry with A K.
Yeah, but I kill everyone.
Top mid, top mid maybe. Okay.
Op long.
Go short. Give me one flash.
Ale się losowo, nie?
Give me one flash, yellow.
I can flash short, yeah, yeah. He peeked me from mid.
Where is entry, Purple?
Go long.
Mm-hmm.
Let's go long. Let's go long, bro.
No, możecie iść tą długą.
No idę, idę, no.
Za B S-em.
No i chuj w dupę.
Fuck, bro, go die.
Musi...
You waste my time.
Come on, Blue, die. A, nice try, Blue, nice try.
They have two ops, what the fuck?
Nice try, fucking bot. <laughs>
Boosted bot, duch.
You see, because of you now I have no money. Ay, ay, ay.
Yeah, you fucking bot, bro. What do you mean?
Da, zadam ci na boosta nam idzie, Saju.
No, no, no.
Dobra?
Go entry, go entry, purple.
Tacy ludzie jak fioletowy to u Izaka na Wilanowie są bezdomni.
Okay.
Purple, do you have uh, plans for your one week done?
Cześć, Stafit.
What you, you will do?
O Jezu, Saju, zablokowałeś mnie!
I'm just trolling, bro.
Oni walczyli o długą, nie?
Chłop się przyzna, że troluje, klipujcie. Wysyłam do prezesa Faceita.
Dwóch gala zero mają obaj. Dwóch gala. Two short, they were boosting and one is...
Yes, they have op, they have op.
They're both low.
Yes, they have op and I, if you cross, it's, it's death sentence.
Go entry, purple.
Give me up, give me up, give me up.
Of course not.
Give me up, give me up, bro. I killed him, give me up.
Just push A side, please. Monster kill. Go entry on A side.
Wait, wait.
They are both low.
Go entry, go entry.
Yes, wait, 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 wait.
Bot.
I, I look.
But you don't have any more smokes.
Yes, see? That's it.
Two mid, last mid.
Nice entry, nice entry, purple.
Two mid doors.
Mogero.
Użerać się z debilami po prostu.
Nie wiem, chciałbym przegrać ten mecz ogólnie. Bym trollował sobie.
Tu będzie jeszcze close, nie? Ogólnie ci mówię od razu, tu będzie
No, na sto procent.
No mi się, mi się też tak wydaje, no. Zobaczycie, on będzie się wypierdalał teraz po C T w każdej rundzie, kurwa.
Znam ten scenariusz, nie?
Entry dead, entry deader teraz, pato.
Tu nawet celowałbym przegrywki, nie? W tym meczu.
But why, why you going long alone?
They smoked mid. I can flash you top mid in a second. You ready?
Mm.
Flashing, flashing now.
Oh, shit.
Boom.
Yeah, one is I don't take it. Two, three running, I don't know.
Under dig.
They are pushing short, short, a lot, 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 lot.
Short, I think, short, short.
Go behind side. I'm gonna flash you in a sec.
One dig.
I'm flashing. Boom.
Gandalf.
Nie no, kurwa. Oh.
One B, one B.
On po skaucie jest na tym B.
Ja wchodzę do górny.
I can flash top mid.
That's how you feeling, purple.
Flashing top mid.
Pod iglu jest, nie jest. Lower one. Hit with deagle.
On jest low.
Bomb lower. Na pewno trafiłeś?
Yes, long, they have long. Hold the rotation.
Przyjmij, Izak, masz go. Nice.
Nice. Pur purple have the rotation. Nice, bro. Well done.
Aha.
Last was lower.
Minus fifty last hit with deagle.
To był drugi?
Yes, lower.
Ta, ta.
Oh.
No, no.
Test Paweł.
Shit. Let's go. Let's go.
Chill, shush, I don't hear, please.
Shaba yaba ya.
I mean, he's not on spawn. He's not pushing.
Kurwa, takie zoo. Mamy Ruska albo Ukraińca i tego, który jest normalny i jakiegoś, nie wiem, Albańczyka czy skąd on jest?
Yes.
Tunnel. Maybe tunnel.
He has only ten seconds. He B, B.
He's B, he's B. I'm flashing B doors.
Uh, no time.
Pop flash, boom.
Boom, you die. Boom.
Oh. I'm only lower.
Tunnel one.
My first clear, purple.
I told you I push, bro.
One more, one more mid. Oh, yeah, yeah, yeah. Mid one.
Upper clear.
Two top mid, you heard him. Yes, one more top mid.
Short dead one.
One top mid.
One top mid, one was tunnel.
Ja podchodzę shorta.
I can flash it top mid.
Dawaj.
Nice.
Flashuję głęboko. Odwróć się, boom.
Patrzę ci dolno, Mati. A, dobra.
Jest.
Flashuję jeszcze raz.
Top mid guy.
Poszedł flash. Boom.
Git.
Let's go.
Maszyna, kurwa!
Let's go, team.
Odpalona! Widzisz? Lubię Ukraińców. Bazując na moich od...
Can you drop?
przeżyciach faceitowych, niektórych lubię, niektórych nie lubię.
Okay, play Deagle.
No nie, no runda jego w wykonaniu, w jego wykonaniu kurwa push. No, no, no. No molly, push.
Play A. I go mid.
Wypierdala się od pierwszego strzału z Digla. Will anybody, will anyone flash long? No. Okay.
I flash mid, bro.
That's also. Middle, middle, middle.
Nie no, rozkurwię go.
Top.
One lower, one lower.
Top and lower.
Nice. One was tunnels.
Flashing long.
Mm.
Nice. A to ci goście to chyba są słabi, co?
No są, są, no. Te mida, kurwa.
Long flish. Nice. Nice. Nice.
Bąk i duch, duch i bąk.
Duch i bąk.
Chodź, chodź, jedziemy.
Nice.
Ja rozbijam to, Mati.
Już rozbiłem. Nie ma chyba. Last lurker.
Where is flash?
Nie, to łyknąłem to pierwsze info twoje, że w timing dolnym wyszedł na ten i był.
Daj, daj to. No, no, no. No, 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 no.
Wykurwiłem mu. Dobrze, udało się wygrać.